O, cześć, witajcie. Byłam dzisiaj w lesie i zauważyłam, że zaczyna kwitnąć czyściec. Czyściec leśny. Tak wygląda czyściec leśny. Ma takie fajne, fioletowe, purpurowe prawie kwiatki. One będą tak rosły, wyrastały taki szpic. On jest, i tutaj przy listkach też będą kwiatki wypuszczane. Nie za bardzo dobrze go widać, bo mam taki aparat, jaki mam. Czyściec leśny, zioło, mega zioło nasze polskie. Myślę, że czystek dobrze jest znany wielu osobom, który można kupić gdzieś w aptece czy w sklepie zielarskim. Czystek nie jest nasz polski, a czyściec leśny jest o wiele, wiele cenniejszy niż ten czystek, który kupujemy na przykład w aptece czy w sklepie zielarskim. Warto nazbierać sobie. Łatwy jest do rozpoznania, roślinka wyrasta na przykład do takiej wysokości prawie, że nawet powiem Wam 1,30 m mogłaby mieć. No mogłaby mieć 1,20 m, 1,30 m w dobrych warunkach. Rośnie w lasach, przy drodze w zasadzie, przy dróżkach jak się idzie leśnych. Ja sobie tutaj oskubię trochę listków i zaparzę sobie herbatę, a przy okazji powiem Wam trochę informacji na temat tej rośliny od doktora Różańskiego, naszego zielarza polskiego, który bada rośliny. I powiem Wam, że te właściwości tego czyśćca, które opisał, są niesamowite. Najlepsze jest to, że w ziołach, że skutków ubocznych prawie żadnych, a w tą drugą stronę, w przeciwieństwie do leków, rewelacyjne właściwości. Mam też jeszcze nawłoć kanadyjską, znalazłam, zaczyna kwitnąć. Nawłoć też jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o oczyszczanie nerek, wspomaganie wątroby. Też już zaczyna kwitnąć. I tak, są dwie szkoły. Raz, że zbieramy ją kwitnącą, a drugi, że przed kwitnieniem, żeby ona jeszcze nie rozkwitła. Więc mam trochę takiej, trochę takiej. I mam jeszcze Coś takiego. Fajnie wygląda. <laughs> Czy coś Wam może przypomina? Sadziec konopiasty. To jest sadziec konopiasty. No, listki ma takie trochę przypominające konopie, nie? Sadziec konopiasty też roślina bardzo cenna, oczyszczająca wątrobę, oczyszczająca woreczek żółciowy ze złogów, ze zgnilizny, oczyszcza limfę, krew. Także ja nie mówię, że ktoś jest chory i musi to brać. To można sobie po prostu taką herbatkę wypić profilaktycznie, żeby przy takim trybie życia, jaki my prowadzimy ogólnie, albo przy tym, co nam serwują w sklepach, to warto chyba się oczyszczać i raz dziennie sobie taką herbatkę wypić, nawet jeżeli nie czujecie żadnych dolegliwości ze strony układu pokarmowego, czy trawiennego, czy wątroby, że mówicie, że nie jesteście chorzy, prawda? A tak, jeżeli chodzi o czyściec, ja sobie go będę przebierała do suszenia. Już trochę mi podwiędł, więc nie mogę Wam za bardzo pokazać, jak wygląda. Może to potem rzucę jeszcze taki jeden filmik, bo nagrałam, jak on wygląda w lesie, jak rośnie. On ma taką kwadratową łodyżkę. Ona jest w kwadracie, pełna, nie jest pusta. Listki takie ząbkowane. Od boczków też sobie wypuszcza takie odnóżki i tutaj też kwiatki będą rosły. Powiem Wam tak, zbieramy w czasie kwitnienia, ale z tym czyśćcem jest też taki problem, że trzeba naprawdę wstrzelić się, kiedy on kwitnie, bo co roku jak zajdę do lasu, bo zbieram sobie go, to już jest albo przekwitnięty i wtedy bardzo te liście są żółte, pożółkłe, taki jest biedny. Jeżeli zanim on zacznie kwitnąć jeszcze, to on jest ładny, taki jędrny. Mam część zebranych takich kwitnących, a część takich dopiero widzę, że tutaj będzie zaczynał, dopiero puszczał swoje kwiatki. No ale myślę, że i tak swoje właściwości, mimo że jeszcze nie rozkwitł do końca, zachowa. I słuchajcie, doktor Różański poleca go stosować na przykład na reumatyzm, stany zapalne kości, mięśni, stany zapalne skóry, gardła, żołądka, jelit, zapalenie wątroby, zastoje żółci, Marskość i nacieki stłuszczenia na wątrobę, złamania kości, zapalenia pochwy, macicy, jajników, stany zapalne oka, zapalenie dziąseł po usunięciu zęba na przykład, zapalenie płuc, opłucnej i oskrzeli, stany skurczowe przewodu pokarmowego, nadciśnienie, cukrzyca, przy chorobach nowotworowych wspomagająco do picia, przy hemoroidach, trudno gojących się ranach i oparzeniach, wypryskach bakteryjnych i grzybiczych jakichś tam. Także dobrze oczyszcza krew, limfę. Na przykład no jest przeciwgrzybicza, przeciwbakteryjna, przeciw jakiejś tam patogenna. Także suszymy, robimy sobie napary. Możemy sobie na zimno to zamacerować i zostawić na przykład na noc zimną wodą sobie przygotowaną zalać. Oczywiście rozdrabniamy to wcześniej i zostawiamy i pijemy, popijamy. Zewnętrznie to wiadomo, robimy sobie jakiś tam napar i potem okłady. Także zachęcam do zbiorów, kochani.